Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. E, zaczynamy od bluzy, trzydzieści złotych kosztuje. Zobaczcie, taka e, fajna, nie jest jeszcze taka za gruba, nie za cienka, w sam raz na jesień. Następnym produktem mamy spodnie. Spodnie są do rozmiaru czterdzieści cztery za pięćdziesiąt złotych i one są w takim kolorze khaki. Zaraz Wam pokażę jeszcze fajne kurtki, torebkę, czapki, torebki w sumie. Także zostańcie do końca, bo naprawdę warto. Zobaczcie, tutaj one są takie podwinięte trochę, no i z tyłu mają kieszonki. Wydaje mi się, że to jest wysoki stan. Jak wy myślicie, czy to jest wysoki stan spodni? Chyba tak. E, o tak Wam tutaj się odsunę i Wam tu pokażę. No i zobaczcie, co wjechało, co wjechało do Pepco. Taka kolekcja i mamy tutaj za, poczekajcie, za piętnaście złotych taką śliczną opaskę. Zobaczcie, tak wygląda. A tu mamy, jak ktoś lubi Bambi, to tu mamy ym, chustki i ona jest za dwadzieścia pięć złotych. A jak ktoś lubi bardzo Bambi, tak to jest chyba Bambi, tak Bambi, to tu macie taką torebkę i ta torebka jest, już Wam mówię za ile, za czterdzieści pięć złotych. A jak ktoś nie lubi, to zobaczcie. Zaraz Wam pokażę. Poczekajcie, tu jeszcze chciałam Wam pokazać w środku. A jak ktoś nie lubi na przykład mm, tej bajki, to nosi sobie z tej strony. Zobaczcie, mi zdecydowanie podoba się z tamtej strony. Wolałabym, żeby było bez tego nadruku, bo jest naprawdę bardzo ładna i bardzo dobrze wykonana. Przechodzimy na drugą stronę i na drugiej stronie zobaczcie, jak możecie pięknie się wystylizować nawet w Pepco. Mamy takie torebki i one są materiałowe, proszę bardzo, tak wygląda. Na pewno w środku jest jeszcze paseczek. Podejrzewam, że czarno-złoty. Już tu nie będę jej odpakowywać, bo nie mam jak. trzydzieści pięć złotych kosztuje. Do tego możecie sobie kupić rękawiczki i rękawiczki są z jednej strony z materiału, a z drugiej strony są z tak jakby skóry, ale to jest tak przyjemne w dotyku. Wydaje mi się, że jak ktoś ma grubszą rękę, to bez problemu to delikatnie się rozciągnie. Kosztują dwadzieścia pięć złotych. No i jeszcze na sam koniec taką kraciastą czapeczkę, więc możecie sobie zakupić trzy rzeczy. Do tego jakiś płaszczyk i na pewno e, stylizacja będzie e, bardzo fajnie się prezentować. E, czapka kosztuje dwadzieścia dwa złote. No i tak wygląda. O, proszę bardzo. Jak ktoś lubi tak się ubierać, to, to naprawdę bardzo fajne rzeczy są teraz w Pepco. Przemieszczamy się dalej i tu jest kolekcja z, ka- z Cardiobany, dobrze mówię, ale już ją Wam pokazywałam, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam na moje wcześniejsze filmy. Tą bluzę, tą koszulę, kurtkę Może służyć po prostu do tych trzech rzeczy. Już Wam pokazywałam, więc nie będę tutaj powtarzać. A mamy kurtki jesienne już w Pepco. sześćdziesiąt złotych kosztuje i są do rozmiaru czterdzieści sześć. One są w kolorze granatowym. Podejrzewam, że wjadą również jakieś inne kolory. Myślę, że na pewno czarny. Zobaczcie, od tej strony jest taka, jest bardzo leciutka. Tu kieszenie ma nawet dosyć głębokie. Tylko co jest w nich minusem dla mnie, bo niektórzy może nie lubią. Ja lubię mieć jeszcze kaptur. Ja lubię mieć jeszcze kaptur, bo nie, nie noszę przeważnie żadnych parasolek, bo wszędzie jeżdżę samochodem, więc lubię mieć kaptur, żeby tylko sobie tak zarzucić i biec dalej. Dobra, tu mamy też granatowe. Idziemy dalej. I dalej są dresy, spodnie i bluza i to jest też nowość. Już widziałam, że dziewczyny gdzieś tam w postach na pepkowych stronach wystawiają te dresy. trzydzieści pięć złotych kosztuje bluza. Pięknie wykonane, zobaczcie, tu z takich wstążek? Może być wstążka. <laughs> Chyba tak, to się chyba wstążka nazywa. Z przodu mają kieszonkę, cudowny materiał w dotyku i one naprawdę na takie chłodniejsze dni to są naprawdę świetne. Ja na razie widziałam tylko właśnie w takim kolorze, w takim brudnym różu, ale myślę, że wjadą również inne. Skoro taki się pojawił, to na pewno wjadą inne, bo one w tamtym roku też fajnie szły, te dresy, to znaczy podobne były, więc na pewno coś się jeszcze pojawi. trzydzieści pięć złotych kosztują od S do X X L i one się rozciągają, słuchajcie, więc na pewno tutaj e, warto jest mierzyć. No materiał jest po prostu przecudaśny. Jeżeli ktoś lubi taki materiał, bo ja przynajmniej lubię, na przykład moja przyjaciółka nie lubi takiego weluru i ona w takich rzeczach nie chodzi, a ja na przykład bardzo lubię, bo jestem zmarzluch, lubię jak coś jest takiego przyjemnego, miłego w dotyku. Przechodzimy dalej. Dalej mamy tutaj e, z ważkami, słuchajcie, taką e, koszulkę. I ta koszulka kosztuje piętnaście złotych od rozmiaru S do trzy X L. Tu mamy następną, trzy X L jest na wieszaku akurat, siedemnaście złotych kosztuje. No i ona jest taka brzoskwiniowa i też materiał jest bardzo fajny. E, oczywiście macie już tutaj mm, nalepkę, która o tym świadczy. E, jeżeli jest ta nalepka, to te, mm, te ubrania są takie miększe w dotyku. No i coś, co mnie szokowało, ja uwielbiam te bluzki, dwanaście złotych kosztuje od rozmiaru S do X X L. To kolor tej bluzki, normalnie jestem w szoku. Chyba jedyny kolor, którego bym nie zakupiła. Oczywiście to jest moja opinia. Ja lubię bardziej takie, wiecie, jakieś róże, czy tam czarna, czy szara, coś takiego, ale ta by była chyba dla mnie za odważna. Następne, następne mm, ubranie z nowej kolekcji to jest bluza.
I kosztuje ona pięćdziesiąt złotych i tu jest rozmiar M akurat, akurat. Zobaczcie, ona jest z taką stójką i również ten materiał jest fajny, taki przyjemny w dotyku. Tu mamy takie ściągacze, jak widzicie, tu przy zamku jest logo, tutaj też jest logo, zobaczcie, tak się prezentuje. No i ona jest bez kaptura, nie? Taka, taka po prostu bluza ze stójką. No i do niej są spodnie dresowe. Już Wam tutaj pokazuję. Widzę, że tu jeszcze jeden kolor wisi, ale zaraz zobaczymy, czy wszystko u nas jest. Poczekajcie. No i spodnie też się rozciągają, więc przymierzajcie, nie zrażajcie się, że na przykład jest X X L, a Wy macie trzy X i nie wejdziecie. Po prostu sobie e, idźcie do przymierzalni i przymierzcie, mm, bo no po prostu trzeba to wszystko mierzyć. E, mam nadzieję, że za chwilę dobiorę się tutaj do ceny. Dobra, już mam. E, tu mamy rozmiar X L, jak widzicie, one są naprawdę duże, czterdzieści złotych kosztują. E, no i tak, tak się prezentują. Jeszcze pokażę Wam w środku, jaki jest taki przyjemny puszek, no ale wiadomo, że to są takie kolekcje jesienne już, no to ten puszek będzie bardzo, mm, bardzo przyjemny na takie chłodne dni. No i tu mają ściągacze, ale te ściągacze też, zobaczcie, nie są takie, wiecie, no bardzo naciągnięte, tylko w miarę szerokie, że nie będzie tam nic uciskało. Dobra, mamy tu jeszcze, zobaczcie, też różowe, więc też fajnie. No i tu jeszcze widziałam granatowe. Poczekajcie, zaraz tu zerkniemy. Nie, to są te same. Te same, dobra, więc mamy y, takie kremowe, różowe. No i tu są jeszcze granatowe, tylko oczywiście y, od granatowych, czekajcie, jeszcze tylko się upewnię, czy to jest na pewno ta cena, czterdzieści złotych. Od granatowych i od różowych nie ma bluz u nas. Y, no ale fajnie jest sobie kupić taki komplet, więc u mnie, u nas, na, u nas w, kom-, w komplecie jest tylko e, taki kremowy. Dobra, <laughs> trochę się tutaj zakręciłam jak słoik, ale dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Zaraz zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze, e, czy coś tutaj jeszcze ciekawego znajdziemy. U nas widzicie przewaga tego koloru, więc idziemy dalej. Dalej mamy t-shirt czarny i też e, mięciutki w dotyku, siedemnaście złotych do trzy iks L. No i ten materiał jest też taki fajny w dotyku, naprawdę. Musicie sobie tak, e, e, jak wejdziecie, to sobie po prostu pomacać te materiały, one są naprawdę świetne. No i się rozciągają, więc, e, więc mm, ta cztery iks L też e, proponowałabym, żeby po prostu przymierzać. Dobra, tu mamy niebieską w kolorze L. <laughs> W kolorze L, matko, w kolorze niebieskim, w rozmiarze L miało być.
<laughs> O matko, teraz tam się pewnie ze mnie nabijacie. W kolorze L, dobra, niech będzie kolor L. <laughs> Z przodu troszeczkę krótsza, z tyłu dłuższa. No i tak ona wygląda, tak się prezentuje. Niebieska. I jeszcze tutaj zerkam, tu coś czarnego wisi, zaraz zobaczymy. A nie, to jest ta, która była tam z tamtej strony. Więc już ją szybciutko odkładam. I jeszcze tutaj Wam pokażę tą niebieską, poczekajcie, bo tą w kwiatki, która tutaj jest, też kiedyś pokazywałam, ona już jest jakiś czas, więc nie będę tutaj powtarzać. Tu mamy taką naramionczka i ona jest, jak widzicie, wiązana z tyłu. Akurat e, trzymam chyba rozmiar L, więc też, e, też spory. I już zaraz zerkniemy. dwadzieścia złotych kosztuje do rozmiaru X X L od rozmiaru S. E, więc też fajnie. Mam nadzieję, że zaczną wjeżdżać jakieś większe rozmiary, bo chciałabym, żeby panie, które tutaj oglądają, a mają większe rozmiary, też mogły, takie już wiecie, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, fajnie by było, gdyby były, bo, no bo wiecie, no fajnie by było wejść do sklepu każdego i, i ubrać się, a niestety tak, tak nie ma. No ale jeżeli nie macie w Pepco, to szukajcie w Kiku, bo w Kiku są naprawdę spore rozmiary. Te bluzeczki Wam ostatnio pokazywałam i chyba niebieską Wam pokazywałam, a pokazuję Wam tutaj, że jest jeszcze szara. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, zostawcie cokolwiek w komentarzu, będzie mi bardzo miło, a jeszcze milej będzie mi, jak będziecie wpadać na moje vlogi domowe i tam też coś zostawiajcie w komentarzu po sobie. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.